Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie, w którym chciałbym Wam pokazać, jak możecie w bardzo prosty sposób rozwiązać problem z nadawaniem nazwy autora dla swojego produktu, dla swojej serii na Amazonie KDP. Ponieważ wiem, że wiele osób ma z tym problemy, wielu osobom Amazon po prostu zwraca uwagę na to, że ich nazwy autora są nieprawidłowe bądź naruszają regulamin Amazona, więc postanowiłem nagrać film, w którym pokażę Wam, jak w darmowy oczywiście sposób możecie sobie taką nazwę autora wygenerować. Co polecam zrobić po wygenerowaniu tej nazwy autora, to jeszcze upewnić się, wpisując w wyszukiwarkę Amazona, czy faktycznie takiej nazwy już nie ma, mimo tego, że program, czy wtyczka, czy strona, którą zaraz Wam pokażę, gwarantuje, że taka nazwa autora po jej wygenerowaniu zostaje usunięta. Dobrze, więc w Google wpisujemy sobie taką frazę jak pen name generator. Pierwszy link, który nam się wyświetli, klikamy i teraz zobacz. Możemy sobie tutaj wpisać w te wszystkie pola, odpowiedzieć na te krótkie pytania, ale ja zazwyczaj tego nie robię. Zazwyczaj polegam na tej stronie i jest taki przycisk jak Fill Entire Form with Random Ideas, czyli wypełnia nam randomowo, losowo te wszystkie pola. Tu już nam się wygenerowała jakaś pierwsza nazwa. Jeżeli interesuje nas tylko jedna nazwa autora, możemy skorzystać już z tej nazwy, ale ja polecam Ci zejść na sam dół i kliknąć Write me some pen names. I jak widzisz, wygenerowało nam mnóstwo różnych nazw autora, które możemy sobie wykorzystać. Co więcej, te nazwy autora są przypisane do odpowiednich kategorii. Jak widzisz, Hard Hitting Crime Pen Names, czyli do jakichś kryminałów. Tak, mamy nazwy autora, które się będą dobrze sprawdzały do romansów, do fantasy i tak dalej, do science fiction i tak dalej. Możemy sobie z tego śmiało korzystać, w pełni darmowo. Polecam Ci potem taką nazwę autora, jak mówię, skopiować, sprawdzić w Google, czy nie ma takiej nazwy autora, sprawdzić w Amazonie i wtedy masz pewność, że Amazon się po prostu do tego nie przyczepi, a Ty nie musisz główkować nad tym, jak nazwać kolejną swoją serię produktów. Jeżeli chcesz, aby nazwa autora w jakiś sposób nawiązywała do Twojego produktu, nawiązywała do Twojej serii, to tutaj w poprzednich rubrykach możesz sobie wpisać właśnie jakieś pojęcia, jakieś frazy, które by nawiązywały właśnie do Twojej serii produktów i wtedy po kliknięciu Write me some pen names ta strona weźmie pod uwagę te Twoje właśnie frazy i nazwy autora będą ją zawierały po prostu. Także mam nadzieję, że Ci się spodobało. Daj mi łapkę w górę, jeżeli chcesz więcej takich krótkich tipów, porad. Zasubskrybuj kanał i pozdrawiam Cię serdecznie. Na razie, cześć.